Siemanko, ja jestem Ano i witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta, ale niezwyczajnego. Otóż to jest paczka modów zrobiona przez mojego znajomego, Zieloniastego, który, którego też możecie kojarzyć, bo nieraz się pojawiał na filmach, a nieraz nie. Ogólnie to jest paczka modów taka R P G, ale trochę pozmieniana i szczerze fajnie by było zobaczyć, jak to wygląda. Na samym początku pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subika, żeby było więcej takich materiałów, które mogły być nawet, wydaje mi się, ciekawe. Ale na samym początku, nie wiem, ja zawsze mam problem z nazwaniem serii, ale serię można po prostu nazwać mod, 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 e, craft. I dobra, tworzymy i czekamy. No to... No i jesteśmy już w grze. Hmm. Niech to się wszystko załaduje i tam już na pewno widzę jakiś ciekawy biom. Aha. Jakieś dziwne błędy, ale tam już naprawdę mnie interesuje, co tam jest. Niebieski biom. Nie wiem, ja tak mało co gram na modach, że w sumie nie wiem. Ała. Mogę to zbierać. Tylko czemu mnie to bije aż tak? Przecież to jest powalone. Aha, czyli jak rozwalę, to tego nie dostanę. W porządku. Dobrze, okej, rozumiem. Nie wiem, ta paczka naprawdę jest duża, ale jest tutaj ponad chyba trzysta albo oko-, około czterysta modów. Naprawdę crafting z tego też jest inny? Wow. Ale dobra, więcej drewna się przyda. I robimy sobie po-, oczywiście podstawowy kill-off i widzę tutaj różne rotate, balance grid, clear grid. Ciekawe. Ładnie, ładne miejsce się zrespiłem. Ta mucha mnie denerwuje. Te muchy muszą być takie denerwujące jak w realu. No ale co? Takie życie. <laughs> Oczywiście odcinki, nie wiem, będą się raczej pojawiać regularnie, chociaż ze mną to różnie jest. Teraz mam ochotę coś nagrać, nagram, zmontuję i super fajnie. A później wychodzi tak jak wychodzi i no, no i nie nagrywam przez dwa miesiące, a później nagrywam i przez miesiąc wstawiam trzydzieści filmów. I lecimy sobie zobaczyć co i jak i co z czym się je. <clears throat> Wiem, że tutaj jak questów nie ma, to po prostu jest taka samowolka. Wiem, że tu naprawdę jest bardzo dużo bossów, tutaj jest bardzo dużo modów, tutaj jest dużo wszystkiego i żeby to ogarnąć, trzeba poświęcić naprawdę kilka godzin. Ale naprawdę nie ma Treecapitatora. To dziwne, powinno być na takiej paczce modów. Dobra, mamy drewno, powinno starczyć na jakiś czas i lecimy gdzieś do przodu, patrzeć co i jak. Chociaż te czereśnie jak będę... Naprawdę jak nawet... To jest bez sensu, nawet jak siekierą chcę to zebrać, to i tak zadaje mi to obrażenie. Ale super. Jestem z wyrolem, wiem. Ona bije! Jeszcze ukrada mi cobblestone'a. To za małpa. Co za małpa. No, no w sumie to małpa. Tu mam zajebisty humor. Aha! Kokosy. A to mogę rozwalić, tak? Nie ma. Nie ma. Idę ścinać kokosy. Tylko te kokosy to od razu się rozłupują. Ale fajny patent. Zajebiście. Zajebiście fajnie. Podoba mi się to. Ała. Ja mam bardzo mało życia.
Ta małpa mnie strasznie... Hmm. Arbuzami nie pogardzę. Arbuzy fajne są. Dużo tego leci i nawet jak na arbuzy dużo życia dają. <clears throat> No i jesteśmy w tym super ładnym biomie, które naprawdę chciałbym te drzewka sobie... Co tu łazi? Co to jest? Kim ty jesteś? Kim, czym ty jesteś? Uciekasz ode mnie, ale ty się nie bój, ja ci nic nie zrobię. Ja mam tylko siekierę i... O! Ona bije! Czym ty jesteś? Nie wiem. Chociaż naprawdę denerwuje mnie to, bo tu jest Optifine, a czemu tutaj nie ma you don't have any configurable item in your inventory? Wytyfy, po co to? Pyk. Blue Enchanted Log? I'm blue, blue Enchanted Wood? Nie wiem, co to jest. Naprawdę coś łazi. A to ty, śmieciu. Eee, Okej. To była jaszczurka i ją zaciupałem i ogon wyleciał i się ruszał. Hmm, nieapetyczne, nieapetyczne, nieapetyczne. O, jest jakiś domek. Dzień dobry. Jest tu kto? O, i mamy te skrzynki. To są te Dedelion? Serve size, zero, minimum cooking time. Wy, ty, wy, ja nie rozumiem. Coś tu znowu też łazi. Ja się trochę boję tych modów. Bo szczerze z mojego przeżycia, którym grałem kiedyś w RLCrafta, ja tego nie nagrywałem, grałem sobie prywatnie. Ślimak? O, i mam slimebola. Wytyfy, ślimak. Wiem z tego, że strasznie było niebezpiecznie, jak się łaziło. Mm. O, emeraldy. A w sumie mogę zostawić ten kilof, nie przyda mi się. Empty map, book, book, bread. Ty, kim ty jesteś? To łóżko jest zajęte? Już nie jest. A kim ty jesteś? Co ty mi sprzedasz? Gdzie ty idziesz? Bobby? Blue Journal. Zillighter. Okej. Czy ja to odblokowałem? Czy o co chodzi? Ty... Coś odblokowałem, ale naprawdę nie wiem co. Ty, coś tutaj mi lata. O, jest! The Journal Water the Assisted... Jakiś pamiętny, pamiętnik, co to jest? Blue Skies, General, Everglam Portal. To chyba jakieś, <laughs> to jakichś różnych wymiarów rzeczy są. Szczerze dobrze wiedzieć, nie wiem, czy to jest jakieś rzadkie, czy, czy też nie, ale naprawdę wygląda interesująco. Czy lwy będą mnie bić? Nie byłbym sobą, jakbym tego nie sprawdził.
Podejdziemy tam. Cześć, lwiątka. Będziecie mnie bić? Będą mnie bić? Chyba nie będą. No chyba przyjaźń nastawione te lwy. Nie wiem, czy tak w prawdziwym życiu bym tak mógł sobie... No okej, w porządku, nie podchodzę. Wiem, że lwy czekają na dobry moment, żeby zaatakować. W sumie jak koty. I nie wiem, czy... Mogę się wszystkiego spodziewać, że taki... Idźcie mi stąd. Że taki lew może mnie zaatakować w każdym możliwym momencie, a ja nawet nie będę tego świadomy, że mnie zaatakował. Uciekam stąd. Idziemy do tej wieży. Co w tej wieży znajdziemy? To w ogóle chyba zrobione jest World Edit. Co tu się dzieje? Gazela jakaś. Na jednego hita pójdziesz? Pójdziesz na jednego hita. Jedzenie dasz jakieś? Czy wy dacie mi jakieś jedzenie? Jest! Żarcie! A ty czym jesteś? To jest nos- nosorożec. Biedne gazele. Naprawdę, czemu ja je tak morduję, tę gazelę? Czemu ja tu morduję wszystko, co się rusza? O! Gemy! To, to ja rozumiem, to jest fajne akurat. A mogę to jakoś wyciągnąć bez rozwalania całości. I jak dobrze wiem, tutaj trzeba uważać. Grałem na takiej paczce modów, gdzie właśnie bardzo podobnej, ale to jest zupełnie inna, jest trochę mniejsza, gdzie ogólnie są ciekawe rzeczy. Co to jest? Upon blocking you get bleeding. Ale to na mnie, ja dostaję ten bleeding, czy o co chodzi? Mamy hełm, mamy buty. Super, fajny look. Experience boost? Ale super. Increased experience drop from killing and mining. Zajebiste. Mana boost. Increase the maximum mana of player. Mana regen. Bono trapos to gówno. Grown serum. Sheep have fifty percent chance to instantly regrow the wool. To jest, to jest enchant na nożyczki? Jeżeli tak, to ciekawie. Coś tu jeszcze znajdę? Nie, mamy to T N T, ale ja T N T nie potrzebuję. Tak, pak, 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 pak. Jestem ciekawy. Czekajcie. Bo ta tarcza niby daje jakiś bleeding. Dostaję bleeding, no. Serio. O kurde. Mały szkielet? Wytyfy. Mały śmierdzielu. Idź mi stąd. A jak on szybko biega.
Czym ty jesteś? Wytyfy, jakiś piorunujący przeciwnik. Dobra, ja stąd idę. Ja się z wami nie bawię. Nie wiem, czym ty jesteś i czy, co ty potrafisz, ile zadajesz obrażeń, ale ja się ciebie boję trochę. Cześć, nosorożcu. Będziesz agresyw? Nie podchodź do mnie. Nie podchodź do mnie. Mówię do ciebie coś. Tam jest jakaś nowa ruda. Idę tam. Idę tam, definitywnie tam idę. Zobaczymy, co dostaniemy, ale naprawdę te książki, które znalazłem, naprawdę wyglądają spoko. Słyszałem utopca. I on faktycznie tutaj sobie płynie. Mm, ale on mnie w sumie nie interesuje. Co to jest? To jest tin, czyli po polsku nie miedź, tylko e, nie wiem, nie pamiętam, ale tego dużo jest i nie wiem, czy to dobre jest, ale w sumie jak już jestem, to trzeba sprawdzać wszystko i po wszystko wykopać. Bo tutaj jest koper, a tin to była, czekajcie, przypomnienia z Terrarii. Co było w Terrarii? Był koper, czyli miedź. O kurde, nie pamiętam. Zaraz będę musiał to wygooglować. Chwilka, wygoogluję w telefonie. Chwila. Cyna. Jestem bogatszy o tą wiedzę, ale chociaż wiedziałem. Cyna. To jest cyna. Obok. Silver. Też pewnie ciekawe. Będzie na potwory. Niczym będę jak Wiedźmin. Będę miał srebrny miecz na potwory, a kurde, żelazny na ludzi. Chociaż teoretycznie w książce oryginalnej powieści Andrzeja Sapkowskiego chyba on się nazywał, nie pamiętam, możecie mnie teraz zjechać w komentarzach. Wiem, że ogólnie Wiedźmin miał dwie, dwa miecze, ale ogólnie jeden, teoretycznie obydwa były na potwory, tylko no załóżmy takie wilkołaki czy coś, to oczywiście, a to thorium. Brzmi jak coś z Terrarii, bo tam też był thorium ore. Yy, co ja mogę wywalić? Dobra, to. Ale tego jest mało, więc tego to chyba to jest potężny item. Gdzie to jest? To jest thorium. New Ages. Z moda. A więc wracając, no ogólnie Wiedźmini mieli dwa miecze, ale tak czy siak one były na e, obydwa na potwory. No tylko oczywiście w tej gierce Wiedźmin trzy, Dziki Gon i ogólnie w drugiej części, czy tam w pierwszej. Wychodziło to tak, że to, a to, to, to jest Raftin. A to? Raftin? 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 Aha, bo to są z dwóch różnych modów. E, naprawdę ciekawie to wygląda. Widać, że to zrobił wykorzystane nowe bloki z Minecrafta oryginalnego. Znaczy nie takie nowe, ale Meduza. Nie! A co to enchant jest jakiś na tej łopacie? Co ten enchant robi? Jeden przecinek block range, experience gain, ale co ja mogę kopać takiego z łopatą, żeby dostać expa? Peach, not yet eaten, where does taste like it? Czemu nie można jeść tych owoców?
Ale super! I za, za każdym razem będę to dostawał? Czy to miałem na jakieś, kurde, dwa procent szans na to, że tak się stanie? Zjadłem tą, to się kuźwa jak nazywa po polsku, po polsku, polski, zawsze zapominam tych słów po polsku, jak gram po angielsku. Eee, brzoskwinia. Brzoskwinia, ale dostałem dwa serca za to. Zajebiście. Dostałem dwa serca, dostałem dwa serca. Czy dostanę jakieś żelazo? Tutaj też jest ta dziwna ruda. I nie wiem, czym ona jest. To jest jakiś szczęśliwa ruda. Eee, eee, dostanę żelazo, to jest tin ore. Mm, tin ore, tin ore, tin ore. I szczerze nic tu już nie widzę. Eee, wywal mi to cherry, bo to cherry mnie bije i mnie je. Zobaczymy. E, a teraz przydałoby się znaleźć coś, żebym mógł sobie normalnie po, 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 po przespać tą noc pieprzoną. No, noc naprawdę jest zła. Czym ty jesteś? A to jesteś ty. Ja ciebie znam. Widziałem cię kiedyś. Niektóre rzeczy tutaj widziałem. A to co to? Cytryna? To jest gruszka! Coś tu łazi obok mnie. Dobra, ja nie chcę tego rafting. Czy też dostanę dwa serca? Nie dostanę dwóch serc. Dawać mi gruszki. Ja chcę gruszki. Pyszne gruszki. Bo naprawdę one bardzo mało życia przywracają, a tak dokładnie tego głodu. Idź mi stąd. Zielony Monster Hunter. Nie chcę tego. To niby dostaję za to serce, tak piszę. I dostałem chyba połówkę serca, jak zjadłem. A to co to? Czy to jest Doran? Starfruit. W sumie wygląda jak gwiazda. Eee, co ja mogę wywalić? To item frame. Not yet, when does it like it? No, wydaje mi się, że to mogłoby to być dobre. I znowu jakiś dziwny... Nie wiem. Szczerze nie wiem, o co chodzi z tymi owocami, ale w sumie fajnie się je zbiera. Rosną sobie na drzewkach. A to co to? Pomarańcze, orange, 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 orange. No niektóre te mody znam, bo na nich grałem, ale konkretnie tej paczki nie znam. Ale niektóre mody się powtarzają. Czy jak zjem sobie pomarańcze, idziemy dalej, bo będę tak zbierał te owoce i cały odcinek będzie na tym, że jestem w Chorwacji na zbieraniu truskawek, albo jabłek, albo innych owoców. Idź, pająku. Tam się świeci jakieś drzewo, może będzie bezpiecznie. Albo i nie. Zabiłem kolibra. Najlepsze jest to, że on po śmierci to z tymi skrzydełkami tak. Są szopy. Co to? Mythical Grey Flower. Ja nie wiem. Szczerze nie mam pojęcia, o co chodzi.
Nie chcę się z tym bić, naprawdę nie mam ochoty bić się na razie z jakimkolwiek bossem, mini-bossem czy z kimśkolwiek. Chcę znaleźć jakiś domek, w którym będę w miarę bezpieczny i w którym nie umrę i nie zdechnę. Nie! Mały gnoju! Wypieprzaj mi. <laughs> Not the babies. To jest pieczarka. White Puffball Spores. Ja chcę pieczarki. Będę pieczarki. Zrobię sobie dosłownie pieczarę. W tej wieży się osiedlimy, chyba że tam będzie jakiś boss. Nie! Znowu! Mały gnoju. Być może w tej wieży znajdę kolejne jakieś ciekawe rzeczy, a to co to jest? Ge- galena. Na razie chyba tego nie będę zbierać, bo ja nie mam za bardzo miejsca, żeby to na razie zbierać. I tylko pamiętać, żeby... O. To rozwalić. I to rozwalić. No i co? No i tutaj w sumie mogę sobie położyć crafting jeszcze jeden, albo po prostu to jakoś inaczej zrobić. Bo crafting tu chyba jest, jest. Yy, zrobić sobie skrzynki. O. Yy, na razie wywalę to. I rozwalę to i to. O, i pochowamy wszystkie jakieś rzeczy, pierdoły, wszystkie jakie znajdę, znalazłem. Ma pusty socket i holding. Increase the storage capacity of, of certain items. Yy, nie rozumiem, pewnie na jakiś plug do tego. Magnet. Makes you magnetic for items, stacks and experience on the ground. No super, fajnie też. Ciekawe. Przynajmniej. No dobra. Okej. Okay. Widzicie, mam super skina ogólnie. Zmieniłem go na potrzeby nagrań. A tak naprawdę po prostu zmieniłem dla beki. Wiem, ale śmieszne, kurde, Ricardo Milos jako... O Boże, wow! Dobra, tak czy siak. Dzięki wam za oglądanie. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału oraz zalajkowaniu jego. Trzy razy dzisiaj to powiedziałem. Ale tak czy siak wielkie dzięki za oglądanie tego i mam nadzieję, że wam się spodobało i zobaczymy się więcej w kolejnym odcinku, w którym będę iść na wojnę z jakimiś śmiesznymi potworami, może jakiegoś bossa się uda pokonać. Ale tak czy siak wielkie dzięki za oglądanie i nara.